Witam wszystkich serdecznie. Jak w tytule, konon pomału wraca do zdrowia. Był u niego nagrywający Konona, no ten, który zarabia na Kononie oczywiście, był go odwiedzić i dowiedział się niektóre kwestie, że konon dostał tabletki, oczywiście jest w śpiące farmakologicznej i, moi drodzy, tabletki zaczęły działać i pomału dochodzi do siebie. Oczywiście będą go budzić tej śpiączki, bo w śpiączkę został specjalnie, tak, do śpiączki został doprowadzony specjalnie, aby jego organizm się regenerował. Otrzymał w tym momencie antybiotyki i pomału, pomału wraca do siebie. Będą go budzić, chyba że już go budzą Konona i zobaczą, co będzie dalej. Czy w ogóle konon będzie pamiętał coś z tego, jak to w ogóle będzie jego reakcja, tak, na to wszystko. Wiadomo, że konon ma problemy z płucami. No, jest to już człowiek, no, ma swoje lata, jakby nie było. No i też parę osób zarobiło na nim potężne pieniądze przez ten czas, co jest nagrywany. No i tu jest kwestią tego, czy faktycznie będzie konon miał tą <clears throat> opiekę, jaką powinien mieć, bo wiadomo, że dopóki konon jakoś tam sobie dawał rady, powiedzmy, no nie mówimy finansowo, ale jakoś sobie dawał radę, to było z nim nagrywane. I zobaczymy, czy teraz, jak konon będzie potrzebował być może większej opieki, czy będzie miał tą opiekę, co po niektóre osoby się tym zainteresowały i powiedziały, że będą się opiekować Kononem. Chciałem zaznaczyć, że to jest i wyłącznie tylko moje nagranie, moje słowa i, i, i mam do tego pełne prawo. Pozdrawiam i do usłyszenia.